Witajcie, kochani, ponownie. Witajcie ponownie na spotkaniu z historią Pyskowic. Dzisiaj opowiemy Wam o cechach rzemieślniczych. Ktoś powiedział, i to chyba byłem ja, że miasto to spotkanie. To spotkanie tych, co mają, z tymi, co potrzebują. A rzemieślnicy to byli zawsze ci, którzy mają. Mają fach i mają towary. Ale rzemieślników w każdym mieście było dużo. Musieli więc zadbać o swoje wspólne interesy. Łączyli się więc w cechy. Posłuchajcie więc, jak to było z tymi cechami w mieście Pyskowice.
Rok pański tysiąc sześćset dziesiąty. W pierwszą niedzielę po Wielkanocy zebrały się cechy. Kowale, stolarze, bednarze i wydali następujące oświadczenie. Ponieważ widzimy, że inne bractwa w mieście Pyskowice swoje statuty na wzór innych miast ulepszyły, takoż chcemy i my dla dobra cechów ulepszenia i naszych statutów. Primo. Uczeń zamierzający przystąpić do naszego cechu ma wpłacić wpisowe jeden grosz oraz urządzić wystawny podwieczorek dla wszystkich członków cechu wraz z achtlem piwa i jednym kilogramem wosku. Sekundo. Czeladnik zamierzający zostać mistrzem również ma zapłacić jeden grosz wpisowego oraz dwanaście groszy do kasy cechowej, a także urządzić podwieczorek z beczką piwa i dwoma kilogramami wosku. Tertio. Jeżeli czeladnik jest synem mistrza, powinien, zgodnie ze starym obyczajem, wpłacić jeden grosz jako wpisowe, urządzić dla mistrzów obfity posiłek wraz z achtlem piwa.
Quattro. Wszystkie dotąd obowiązujące dobre zwyczaje chcemy nadal zachować, a karać wszystkich członków, którzy statutów, bądź to z powodu krnąbrności swojej, bądź to z pijaństwa wreszcie, nie respektują. Powyższy regulamin został podpisany przez mistrzów posiadających umiejętność pisania w obecności burmistrza Stanisława Męczy Duszy oraz notariusza, niejakiego Wawrzyńca Czapka. Spośród osiemnastu mistrzów tylko czterech umiało złożyć swój podpis. Ponieważ liczba mistrzów wzrastała, stolarze, kołodzieje i kuśnierze oddzielili się od krawców i ślusarzy, tworząc dwudziestego dziewiątego października tysiąc sześćset szesnastego roku odrębne cechy. Pan zatwierdził nowe, ulepszone statuty. Z dokumentu pańskiego wydobywamy parę urywków. Ja, Jerzy von Redern, pan na Korfantowie i Zawidowie, Strzelcach, Toszku, w Pyskowicach, et cetera, et cetera, oznajmiam pismem niniejszym, że moi kochani poddani, bednarze, stolarze i kołodzieje z Pyskowic zwrócili się do mnie o zatwierdzenie swoich cechowych statutów. Ponieważ każde miasto rządzone być powinno przez dobre ustawy, przeto ja niniejsze zatwierdzam. Mistrz wraz ze swą małżonką, dziećmi i służbą powinien chętnie uczęszczać do kościoła i żyć w bojaźni Bożej. W szczególności starszyzna cechowa ma świecić dobrym przykładem, a także dawać baczenie na porządek i posłuszeństwo. Cech zbierać ma się trzy razy w roku, a mianowicie w każdą białą niedzielę, Boże Ciało oraz w święto świętego Szczepana w celu rozpatrzenia swoich spraw. Przybywający do miasta czeladnik ma udać się do zajazdu, a o pracę dopytywać się u starszych cechu. Jeżeli zatrudnienie dla niego się nie znajdzie, ma otrzymać wsparcie w wysokości jednego grosza, po czym udać się w dalszą drogę. Na owe trzy zebrania każdy ma przybyć w odpowiednim czasie. Kto zaś spóźni się bez usprawiedliwienia, wpłaca jeden grosz kary do kasy cechu. W czasie zebrania panować musi spokój. Czeladnik zamierzający zostać mistrzem zobowiązany jest do wykonania w przeciągu jednego kwartału pracy mistrzowskiej. Bednarz kadź lub wannę, stolarz stół z drewna lipowego wraz z szufladą, kołodziej koło. Praca mistrzowska przekazana ma być na zamek toszecki. Kandydat urządzić musi nadto podwieczorek dla mistrzów z achlem piwa, a także wpłacić do kasy cechu cztery talary. Każdy mistrz zobowiązany jest do zapłacenia panu dziewięciu groszy rocznie. W czasie jarmarku dwaj mistrzowie mają dokonać oględzin wszystkich przeznaczonych do sprzedaży przedmiotów.
Złe sztuki ze sprzedaży wyłączyć i baczenie dawać, aby jeden drugiego nie krzywdził. Co zaś uczniów się tyczy, ci będą najpierw przyjęci na dwutygodniowy okres próbny. Po tym czasie mają się trzy lata uczyć, a także wpłacić do kasy cechu cztery marki czesnego. Po upływie trzech lat uczeń zostaje wyzwolony na czeladnika. Za wyzwolenie płaci dwadzieścia cztery grosze, pół achtli piwa oraz cztery funty wosku. Mistrz może posiadać każdorazowo tylko jednego ucznia. Czeladnik udaje się obowiązkowo na wędrówkę. Kto nie odbył przynajmniej dwuletniej wędrówki, ten nie może zostać mistrzem. Zadaniem magistratu jest dopilnować sumiennego przestrzegania niniejszych ustaw. Dano i napisano na Zamku Toszeckim dwudziestego dziewiątego października tysiąc sześćset szesnastego roku. Już dwa dni później pan zatwierdził podobne statuty garncarzom. Również i z nich warto wydobyć parę szczegółów. Czeladnik ubiegający się o tytuł mistrza miał do wykonania garnek oraz donicę na łokieć wysoką, ponadto piec kaflowy z pańskim herbem dla Zamku Toszeckiego. W czasie choroby miał prawo do dwutygodniowego pobytu w domu mistrza oraz wsparcia z kasy czeladniczej. Chociaż po wyzdrowieniu musiał spłacić wydatki poniesione na jego rzecz, to jednak w przypadku śmierci koszta godziwego pogrzebu pokrywała kasa czeladnicza. Trzech mistrzów i tyluż czeladników niosło trumnę na miejsce wiecznego spoczynku. Garncarze spotykali się co czternaście dni, zebraniu przewodniczył starszy spośród czeladników, mając obok siebie dwóch mistrzów. Każdy musiał do kasy wpłacić trojaka. Jak widać z tych opisów, każde przyjęcie do cechu ucznia, czeladnika czy mistrza stawało się okazją do radosnego święta. Święta, któremu towarzyszyło piwo mierzone w achtlach, a także wosk, co jak wiadomo oznaczało, że długo będziemy przy świecach świętować. Trzymam w ręku oryginalną osiemnastowieczną księgę cechową cechów pyskowickich, pisaną pierwotnie w języku polskim, później w języku niemieckim.